Dla samorządów podatki i opłaty lokalne są tym, czym dla pracownika wynagrodzenie, a skoro tak, najlepiej, jeśli regularnie wpływają na ich konta. To z kolei zależy od mieszkańców, którzy mimo najlepszych chęci czasem o swych powinnościach zapominają. Dlatego w legionowskim ratuszu postanowiono im o tym regularnie przypominać, w nowoczesnej, jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek, formie.
W odpowiedzi na prośbę naszych mieszkańców testujemy w tej chwili nową usługę Urzędu Miasta Legionowa, powiadamianie S M S najpierw o terminach płatności, a potem już o wysokości należności wobec urzędu. Ułatwi to życie naszym mieszkańcom, ponieważ niektóre opłaty są w dwóch ratach, niektóre są w czterech ratach i ciężko zapamiętać, kiedy mija termin. E, Także ci, którzy chcą płacić, a, a zapominają o tym, na pewno będą mogli teraz już systematycznie uiszczać te opłaty.
Pierwsza lawina es em esowych powiadomień spadła na Legionowian trzynastego marca. Do blisko ośmiu tysięcy osób dotarł es em es o mijającym terminie płatności pierwszej raty podatku od nieruchomości. Pod względem technicznym debiut usługi wypadł bez zarzutu.
W dalszej kolejności będziemy informować także o płatnościach za opłaty za użytkowanie wieczyste oraz wszelkich innych należności wobec gminy.
Dla zapominalskich to szansa na uniknięcie finansowych konsekwencji. Koszt jednego urzędowego upomnienia to jedenaście złotych sześćdziesiąt groszy. Zamiast oczekiwać zysków z tego tytułu, ratusz wolał jednak postawić na przypominające wiadomości tekstowe i z własnej kieszeni płacić za ich wysyłanie.
To nie jest jakiś duży koszt, ponieważ zaledwie dziewięć groszy za es em es-a. Dlatego apelujemy do wszystkich, którzy chcieliby takie es em esy otrzymywać, żeby zadzwonili do urzędu, ewentualnie wysłali maila do Wydziału Finansowego, do referatu egzekucji, podając swój aktualny numer telefonu.
Z prostego rachunku wynika, że za pierwszą partię es em esowych powiadomień urząd zapłacił około siedmiuset złotych. Wypada zatem mieć nadzieję,